No witajcie. Przed Wami drugi odcinek z serii o potędze pierwszego levelu. Więc walczę na levelu pierwszym i będę się starał pokonywać bossy najmniejszą ilością uderzeń, jak to tylko będzie możliwe. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. No w tym odcinku będzie już zdecydowanie więcej walki. Pierwszy był bardziej poświęcony zdobywaniu przedmiotów, tutaj już myślę powalczymy dużo więcej. Więc żeby nie przedłużać, zapraszam. Małe przypomnienie, na czym skończyliśmy ostatnio. No, walczyłem z Lwim Wynaturzeńcem w zamku Morn, aby zdobyć wielki miecz Poszywanego. Jego specjalna umiejętność, czyli Przysięga Zemsty, da nam dodatkowe 5 punktów do wszystkich atrybutów na okres jednej minuty. Więc tak się prezentują statystyki początkowe. Oczywiście pamiętamy, że na tym etapie gry mam tylko jedno miejsce na talizman. Ponieważ miecz ten ma w wymaganych cechach aż 40 punktów siły, to żeby w ogóle móc skorzystać z jego specjalnej umiejętności, będę musiał oczywiście najpierw wypić eliksir. I tak się będzie to prezentowało już po aktywacji tej umiejętności. Następnym przedmiotem, który będzie nas interesował, jest sakwa na talizman. No co tu dużo mówić, jest to niezwykle przydatny przedmiot, ponieważ zwiększa on nam liczbę miejsc na talizmany. Z jednego zrobią nam się dwa miejsca. No jest to kluczowy przedmiot dla tutaj mojej gry na pierwszym levelu, ale myślę, że dla każdej innej postaci również. Pierwszą sakwę na talizman przetrzymuje nasz dobry znajomy Margit. Margit posiada 4174 punkty HP, a jego słabością są obrażenia cięte. Więc w tym wypadku mój wielki miecz powinien sprawdzić się dobrze. Ja tutaj ponownie nadpiszę buffa z ogniu daj mi siłę przez aromat. Tak jak wspomniałem w pierwszym odcinku, no jest to niepotrzebne. Ten sam efekt uzyskałbym, używając tylko i wyłącznie aromatu, całkowicie po prostu omijając tą inkantację. No ale tutaj parę razy się jeszcze na to złapię, zanim po prostu weszło mi w krew, żeby tego nie robić. No więc zobaczmy, jak ta walka będzie przebiegała.
Well, thou art of passing skill. Warrior blood must truly run in thy veins. Tarnished.
Margit został pokonany. No co prawda nie udało się go zone-shotować, ale tak jak wspomniałem, nie będzie to możliwe w przypadku wszystkich bossów, skoro gramy w uczciwy sposób. Ale dwa ciosy to też jest bardzo dobry wynik. Można powiedzieć, że jeden cios na fazę bossa. Więc cóż, lecimy dalej. Ponieważ Margit został już pokonany, to mamy dostęp do burzowego zamku, więc możemy teraz już zdobyć żelazne ostrze. No, ta osełka pozwoli nam dodawać właściwości ciężki, wymyślny oraz wysokiej jakości do broni. No wiadomo, nie wszyscy przeciwnicy, nie wszystkie bossowie będą podatni na ogień, niektórzy będą nawet odporni. A tutaj będziemy mogli użyć czystej siły fizycznej, jeśli założymy właśnie właściwość ciężki. Ruszymy tutaj od wielkiej sali z malowidłem Godfreya. Następnym przedmiotem na liście jest amulet świętego Skorpiona. Wzmacnia on nam o 12% obrażenia święte. Co prawda nie będzie on nam potrzebny raczej w tym odcinku, no ale przy okazji zdobywamy go pokonując Anastazję, a będę chciał ją pokonać w każdym możliwym miejscu. Dlatego zaczniemy już tutaj. Musimy się udać tutaj do niegasnącego kościoła na granicy Pogrobna i Celit. Po dostaniu się do środka zdobędziemy również książkę z przepisami wojowników nomadów numer 14 oraz książkę z przepisami misjonarza numer 3. Ponieważ nasz następny cel będzie posiadał już odporność na ogień, to udaję się do kowala i zamieniam nasz wielki miecz sztuki płomienia na ciężki miecz.
No więc przyszedł czas na pierwszego posiadacza odłamka, pana Burzowego Zamku, czyli Godrika Zszywańca. Godric posiada 6080 punktów HP. Jego słabością są również cięcia, więc miecz tutaj również się sprawdzi dobrze, ale ponieważ posiada on już pewną odporność na ogień, dlatego właśnie przerobiłem miecz na ciężki, aby zadawał po prostu tylko i wyłącznie obrażenia fizyczne. No więc zobaczmy, jak ta walka będzie przebiegała.
I am the Lord of all that is golden, and one day we'll return together to our home, bathed in rays of gold.
Biegniemy teraz do boskiej wieży Pogrobna, aby aktywować Wielki Run Godrika. Wybieram teraz Wielki Run przy miejscu łaski. No i oczywiście aktywuję go łukiem runicznym. Dało to nam dodatkowe 5 punktów do wszystkich atrybutów i dopóki nie zginiemy, to bonus będzie cały czas aktywny. Aktywacja runu Godrika pozwala mi używać miecza już bez żadnych buffów w opcji dwuręcznej, co znacznie ułatwi mi walkę z mobami.
Aktywny run Godrika razem z umiejętnością sposzywanego miecza da nam już naprawdę całkiem porządne statystyki. Jak widzimy, mamy tutaj już 37 punktów siły, no a przecież wciąż jesteśmy na poziomie pierwszym. Wypróbujemy teraz nowe moce i powalczymy sobie z pierwszym bossem, którego spotykamy w grze, czyli Strażnikiem Drzewa. Strażnik Drzewa posiada 2889 punktów HP, a jego słabością są błyskawice. No ja tutaj jeszcze nie mogę zakląć sobie błyskawic w broni, nie mam takiej osełki, no ale postawimy na obrażenia fizyczne i też powinno być ok. Kolejną rzeczą, która nas będzie interesować, to inkantacja Złota Przysięga. Mamy oczywiście już Złotą Przysięgę jako popiół wojny, ale inkantacja jest mocniejsza. A dzięki temu, że mamy właśnie już aktywny wielki run, to teraz będzie to w naszym zasięgu. Złota Przysięga wymaga 25 punktów wiary i użycie jej dodaje nam 15% do obrażeń, a w przypadku tego popiołu wojny było to 11,5%. Więc zawsze tutaj będziemy po prostu zadawali obrażeń więcej. Musimy się udać tutaj do szopy trupiącego odoru na górze Gelmir i przy okazji powalczymy z Anastazją po raz drugi, ponieważ ona właśnie będzie strzec tej inkantacji. Aby móc używać tej inkantacji, będziemy potrzebowali też talizmanu właśnie zwiększającego wiarę, no i oczywiście bonusu z Wielkiego Miecza Poszywanego.
Kolejny przedmiot, który będzie mi potrzebny, to talizman pazura. Talizman ten zwiększa obrażenia z ataków z wyskoku o 15%. Będę tego głównie używał do walki z mobami, ale kto wie, może przy jakimś bossie też się później to przyda. Ruszymy od miejsca łaski Baszta w zamku Godrika. Następną rzeczą, którą zdobędziemy, jest zbroja, czarne pióra drapieżnika. No, zbroja ta, podobnie jak talizman, który zdobyłem poprzednio, również zwiększa obrażenia od wyskoku i tym razem o 10%. No i właśnie z tym talizmanem pięknie się będzie stakować. Aby zdobyć tą zbroję, musimy udać się do pieczary mędrca. Jest to tutaj od strony jeziora w Altusie. I pokażę właśnie od miejsca łaski, jak możemy zdobyć tą zbroję. Tego połączenia zbroi i talizmanu pazura będę na razie używał do walki z mobami, aby jeszcze skutecznie je zabijać, ale kto wie, może kiedyś będzie to przydatne również przy jakimś bossie.
Dalej mamy bardzo ważny talizman, czyli drzewny miecz z czerwonymi piórami. Zwiększa on nam aż o 20% obrażenia, jeśli nasze życie spadnie poniżej 20%. Więc będę to na pewno wykorzystywał, ale dopiero wtedy, kiedy będę posiadał trzecie miejsce na talizman. Ale znacząco zwiększy to nam siłę ataku. Aby zdobyć ten talizman, będziemy musieli się udać nocą do Liurni. Tutaj konkretnie w to miejsce, blisko miejsca łaski Malownicza Wyspa. No będzie tutaj na nas czekał do zabicia boss. Konkretnie Ptak Śmierci. Będzie on posiadał 5588 punktów HP. No i jak wszystkie ptaki śmierci, jego słabością są obrażenia święte. Ja niestety jeszcze świętości na broni zakładać nie mogę, jeszcze nie ten etap, ale skorzystam z jego słabego punktu, czyli będę celował w głowę. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No to pora ruszać teraz do Akademii, ale najpierw oczywiście potrzebujemy klucza, który nas do tej Akademii wpuści. A klucza strzeże smok. Konkretnie Smarag, błyskamienny smok. Smarag posiada 6069 punktów HP, więc to już jest naprawdę konkretna ilość. Jest podatny na przebijanie, czyli najlepszą opcją na niego byłby jakiś rapier, no ale ja tutaj, wiadomo, skupiam się na moim mieczu, więc będę musiał go, wiadomo, używać. No i cóż, no ze smokiem jest taki problem, że aby zadać mu jakieś konkretne obrażenia, to musimy trafić w jego czuły punkt, którym jest głowa. No a na to jest niestety bardzo mało czasu, bo smok się rzadko nachyla na tyle, aby móc uderzyć w głowę, więc jest to trudne do wykonania. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
No więc smaragd gryzie piach, więc możemy teraz już na spokojnie zebrać sobie błyskamienny klucz do Akademii, dzięki któremu oczywiście wejdziemy na jej tereny. Zanim udam się do Akademii, zdobędę sobie jeszcze medal Rycerza Czystej Krwi. No jest to przedmiot, który zdobywamy podczas questu Varrego, więc sobie ten quest tutaj ogarnę do tego momentu. Medal pozwoli nam po prostu dostać się na tereny mauzoleum dynastii Mokhów, czyli tam, gdzie stacjonuje sobie Pan Krwi. Bo później zdobędę sobie tam odpowiednie kamienie i tym podobne rzeczy, ale to w następnym odcinku. Na razie po prostu zdobędę sobie ten medal, abym już go miał z głowy.
Oh, another thing.
Teraz na drodze stoi nam jeszcze jeden boss, Rudy Wilk Radagona. Wilk posiada 2204 punkty HP i jest podatny na cięcia, czyli tutaj <laughs> mój miecz powinien załatwić sprawę bez problemu. I myślę, że on jest na tyle podatny na obrażenia fizyczne, że mogę nawet darować sobie używanie aromatu, a i tak powinno pójść bez problemu jednym cięciem. Ostatnią przeszkodą w drodze do Rennali jest Mungrum, karyjski rycerz. No, posiada on 1831 punktów HP, więc nie będzie tutaj żadnym wyzwaniem. Potraktujemy go po prostu jak zwykłego moba.
No to teraz czas na danie główne, czyli Rennalę, królową pełni księżyca. Rennala jako drugi demigod posiada już dwie fazy. W fazie pierwszej ma 3493 punkty HP, a w fazie drugiej 4097 punktów HP. Oczywiście jest mega odporna na obrażenia magiczne, ogniste i po prostu żywioły, ale jest podatna właśnie na obrażenia fizyczne i na cięcia, więc tutaj w tym wypadku miecz również powinien sprawdzić się świetnie. Będę używał oczywiście miecza ciężkiego i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Oh, little Ranni, my dear daughter, weave thy night into being.
Po pokonaniu Rennali, czyli już naszego drugiego demigoda, będziemy w stanie zdobyć kolejną sakwę na talizman. I w tym celu udajemy się do okrągłego stołu i po prostu musimy porozmawiać z czytającą z palców.
I had only fine you have earned now to become the thing as much.
No i na tym zakończymy już ten odcinek. Posiadamy już trzecie miejsce na talizman i to już zdecydowanie poprawi nasze wyniki w dalszej walce. Więc cóż, dzięki, że oglądaliście. Cześć!